Siemanko, tu Gamincio, zapraszam na recenzję książki. Tak jak widzicie tutaj Graham Masterton, Szpital Filomeny. Hołd dla klasycznego horroru w nowoczesnym wydaniu. Graham Masterton wraca do korzeni gatunku, któremu poświęcił niemal całą karierę pisarską i po raz kolejny potwierdza, że jest mistrzem przerażających opowieści. W tych opuszczonych korytarzach wciąż czai się ból i zniszczy każdego, ktokolwiek odważy się przestąpić próg szpitala Filomeny. Niektóre miejsca powinny zostać zapomniane na zawsze, ale Lilian Chesterfield trudno zapomnieć o imponującej zabytkowej rezydencji położonej w ogromnym parku, zwłaszcza że właśnie z tego żyje. Kupuje rozpadające się budynki i odnawia je, sprzedaje za grube miliony. Teraz sądzi, że zrobiła świetny interes, inwestując w dawny szpital wojskowy i choć od pierwszej chwili staje się jasne, że ktoś lub coś ukrywa się w budynku i nie zamierza tolerować intruzów. Lilian nie daje za wygraną, nawet kiedy pojawia się dawny pacjent szpitala Filomeny i ostrzega ją przed tym miejscem, nawet kiedy dowiaduje się o kolejnych zgonach z nim związanych, nawet kiedy zdaje sobie sprawę, że ma do czynienia z czymś o wiele bardziej przerażającym niż duchy. Graham Masterton jest jednym z najlepszych brytyjskich autorów horrorów. Daily Mail. Boże, Masterton jest świetny, Stephen King. Panie King, ja powiem pan tak. Masterton jest świetny, był świetny i zawsze będzie świetny. On się nie sprzedaje za zawsze jakiś, o, mam pyk książkę, robię z tego film. I on nie, ja lubię Mastertona, bo on pisze świetne książki i wie, jak pisać książki. A pan jak pisze książki, to przepraszam bardzo, to nie ważne fanów Kinga, ale ja nie lubię jego stylu pisania, bo on za bardzo to dłuży i za bardzo się uciąga. Jak ktoś, jakiś chory pisze tak, za bardzo go rozciąga na kilka rozdziałów. A tutaj od deski od A do Z przechodzimy od razu. Mamy flaki, krew, brutalność i co tylko chcecie. Latające kończyny, części ciała. Wspominałem, że to są flaki? Tak. Ale są flaki, to zrobimy herbatę dla draki. Gwiezdne Wojny to nie jest jakaś reklama, jakby coś. Powiem tak, książka, którą właśnie czytam, przeczytałem znaczy się, już jest genialna. Uwielbiam Mastertona, uwielbiam jego książki. Czytałem kiedyś, jak jeszcze w szkole chodziłem, każdą książkę Mastertona. Mam kilka książek Mastertona książek kupionych. Masterton zawsze w moim serduszku, nie jakieś tam Kingi, sorry bardzo King, ale Mastertonowi pan to może jedynie co czyścić buciki, naprawdę. Ja nie mam do niego nic do tego Kinga, ale jak kto lubi Kinga, to niech lubi Kinga. Ja lubię Mastertona, bo on jest dla mnie mistrzem w budowaniu absurdalnych, przerażających, krwawych, zajebiście krwisto czerwonych, no wiadomo, bo jaka jest kolor krwi czerwony, co nie? Książek. On umie w tę brutalność, on wie, jak tutaj pisać. Nie robi jakichś dłużyn, ani nic, odstępów. On po prostu trzyma się swojego kodeksu. Horror ma być taki, że tu się dzieje akcja, początek, rozszerzenie akcji, trupy latają, kości i te inne szkielety, trupy, krew, brutalność i zakończenie, które nas zostawia z otwartą szczęką. Ja byłem zaskoczony. Ja byłem w szoku. Ja czytałem tę książkę w czasie pracy. No dobra. Miałem wtedy przerwę, okej. Znaczy się miałem pracę to swoją, robiłem swoją pracę jak pracę, ale w czasie wolnej chwili sobie tak czytałem po kryjomu tę książkę i powiem, że co rozdział, jak skończyłem czytać tę książkę, to taki coś rozdziałów, chodziłem się przejrzeć, trochę odetchnąć, bo wiecie, bo to się to dzieje w książce, to jest coś jak ten, pamiętacie, czytałem tę książkę Wirus, że się bałem, a tu miałem tak, że się nie tylko bałem, ale że ja tam do kibla szczać, nie dlatego, że miałem mokro w gaciach, tylko po prostu, że czułem tę niepewność, mimo że byłem otoczony kilkoma osobami w pracowni swojej, czułem tę niepewność, czytałem ten horror, ja się czułem tak, jak ja bym tam był, jak ja bym po prostu stał przy tym budynkiem, z taką lupą albo kamerą i wszystko, z takim telefonem i wszystko obserwował, co się w tym budynku dzieje, jak tam ludzie panikują, jak krzyczą, jak dostają jakichś ataków, jak umierają w tych szpitalach. I ja podczas czytania tej książki czułem się, jakbym był w środku akcji. Kibicowałem bohaterom tym dobrym, nie wiedziałem, kto jest zły, nie wiedziałem, kto jest na początku tym, bo to są bohaterowie i dobrzy, i źli, ale nie rozumiesz ich, bo oni są tak ciekawie napisani, że nie wiesz, który bohater będzie nagle zły. Tego nie wiesz, bo tak pięknie to napisane, że cały czas ci go szkoda. Jest taki jeden bohater, który mnie trochę wkurzał. Jest gość, który mnie wkurzał w tej książce. I okazało się, że jest bohaterem jednak pozytywnym. No kurde, to jest pięknie napisana książka. Ja jestem tak podekscytowany, no. Zaraz sobie piję herbatę. Do dna. Nie, kurde, jest bardzo gorąco.
Powiem tak, jak widzicie w Empiku tę książkę, nie patrzcie, że cena jest, ja wam to powiem, jaka cena, 44,90 Empiku, no ale powiem, pytają, może w mniejszych cenach, nie wiem. Kupujcie ją, czytajcie. Horror jest zajebiście poprowadzony. Ja naprawdę, jak już wspominałem, czułem się, jakbym tam był. Jakbym się normalnie przeniósł, mimo że otaczało mnie mnóstwo ludzi, pani terapeutka, którą pozdrawiam, ekipa, która siedziała dookoła mnie, tam dziewczyny, kolega Mateusz, który też wtedy siedział koło mnie, ale widział, jak ja czytam tę książkę i widział, że co rozdział tam się przejść po prostu, bo wiecie dlaczego, co nie? Bo po prostu byłem tak zachwycony, oszołomiony, że można napisać tak dobrze, zajebiście poprowadzony horror. Ja nie wymogę, nie mam wymagań wysokich do horrorów, co nie? Ale jak mi piszesz horrory, panie King, to proszę, pisz horrory takie, żeby się dało dobrze czytać. Nie rozciągaj akcji, nie przeciągaj, nie rób dłużyn. I proszę, nie rób z tych książek od razu filmów, bo to na nic nie wyjdzie. Pan Masterton to tylko jeden film na podstawie swojej książki. Jeden tylko film, jeden film. To był chyba Manitou. A miał być film też w Zakręcie na podstawie książki też pana Mastertona, ale nie wyszedł. Była złożona obsada, wszystko elegancko, scenarzysta był, ale nie mogli znaleźć reżysera. Masz nad Masterton ma nadzorować ten projekt, nad tym projektem czuwał. Ale oto nagle jest cicho sza. Nie doczekałem się tej jakiejś filmografii pana Mastertona. Serial okej, mógłbym jeszcze łyknąć, ale film to raczej nie. Bo to moim zdaniem dla Hollywoodu jest za wysoka poprzeczka. Masterton tylko książkowy. Tak, wiem, niektórzy wolą hu, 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 e-booki na komputerze sobie czytać. Nie, nie. Książka jest dla mnie książka najlepsza. Papier. Ja lubię dotyk papieru, kartka, jak mi szeleści, a nie jakieś e-booki, bo to nie jest. To nie jest to. Ja się cieszę, że nad moim mieście dzisiaj zauważyłem, że powstała, znaczy się przepraszam, nie dzisiaj, tylko w czwartek, jak byłem na mieście, powstała książkodzielnia, tak, takie pomieszczenie, gdzie możesz sobie pożyczyć książkę, które tam są, przeczytać, a później odnieść. A można swoją książkę przynieść dla innych, żeby sobie poczytali, a później odnieść. Jest nawet jadłodziejnia. No kurczę, coś ciekawego, ale co do książki naprawdę, ją polecam, a my się widzimy. Już niektórzy wiedzą, o co chodzi, tak, jutro będzie Kangurek Kao, Mroczny Las. Od razu powiem, że nie usłyszycie ani odrobinki mojego głosu. Dlaczego? Bo będzie dawał, to będzie popis dla chłopaków, znaczy się popis, ja pierdzielę. To będzie po prostu, no, szczyt takiej absurdalnej tam abstrakcji, co tam będą chłopaki wymyślać. Także jutro oddaję głos Iwonie i chłopaki tam Mateusz, kurde, mi się już miał Nikodem, Janusz Kordian, tam no, jutro zrobią coś czuję niezłą robotę. No, to oni tam będą jutro odpowiadać za jutrzejszy odcinek. Ja do tego rąk nie umywam jakby coś. Także, no, widzimy się jutro w tym odcinku, gdzie będzie Mroczny Las. A co tam się będzie działo, to zobaczycie w tym mrocznym odcinku jutro. No i trzymam. I chłopaki tam na pewno rozkręcą swoje pomysły absurdalne i ich lektor. Jeszcze herbatę wypiję. A my usłyszymy się raczej za, już mój głos usłyszycie raczej za tydzień. Na razie cześć i datte bajo.